Dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Anna Niewiarowska i jestem szczęśliwa z Ajurwedą. Jestem konsultantką Ajurwedy, ale jestem również organizatorką warsztatów oczyszczania z Ajurwedą, warsztatów dla kobiet. Pracuję z kobietami, pomagam kobietom wyjść z dolegliwości, chorób, pomagam inspirować się do zmiany życia, zmiany stylu życia, do uzdrowienia siebie na wielu poziomach. Łączę ajurwedę i swoje doświadczenie po to, żeby inspirować kobiety do życia tak, jak chcemy, z łatwością i lekkością. Jednak zanim do tego dojdzie, to warto jest uzdrowić siebie, wrócić do zdrowia, do dobrego samopoczucia. Wierzę, że uzdrawiać się można wszystkim, zwłaszcza tym, co sprawia nam przyjemność. Choroby i dolegliwości możemy wyprowadzać z naszego ciała, z naszego organizmu poprzez różne metody i na różne sposoby. Zapraszam do rozmów kobiety, które zajmują się wsparciem przy uzdrawianiu, przy wychodzeniu z właśnie tych dolegliwości. Jeżeli znasz taką kobietę albo jesteś taką kobietą, to napisz do mnie, bardzo chętnie się z Tobą spotkam i możemy nagrać rozmowę, w której opowiesz o tym, czym się zajmujesz i w jaki sposób pomagasz innym. Zapraszam Was na cykl krótkich rozmów, jak wspierać swoje zdrowie. Będzie to cykl o oczyszczaniu i uzdrawianiu. Zapraszam Was serdecznie. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj do rozmowy zaprosiłam Annę Rembielińską, moją, mogę powiedzieć, <laughs> przewodniczkę, dobrą duszę, mego anioła, który spadł mi z nieba któregoś dnia i pomógł mi, utwierdził mnie w moich ważnych decyzjach życiowych. Ale chciałabym, Aniu, żebyś Ty powiedziała, czym Ty się zajmujesz, kim jesteś, czym się zajmujesz, w jaki sposób pomagasz ludziom.
Dzień dobry, witam serdecznie, Anna Rembielińska. Ja zajmuję się prowadzeniem sesji metodą tippinga. Jest to radykalne wybaczanie i na tych sesjach wybaczamy. To jest naszym celem, więc spotykamy się po to przede wszystkim, żeby porozmawiać, bo otwarcie się na to, żeby z drugim człowiekiem porozmawiać i pewne rzeczy powiedzieć, jest dosyć dla nas jako ludzi istotne. Jest to takim wyjściem do kogoś z pewnymi rzeczami, z którymi nie chcemy się na co dzień otwierać. To jest taki nasz pierwszy krok, ale też podjęcie tej decyzji, że komuś chcę wybaczyć. Czasami mówimy, że chcemy wybaczyć sobie. Mnóstwo osób ma jakby gdzieś w środku taką chęć wybaczenia i to samo wybaczanie też gdzieś tam wypływa. Natomiast tak jak zawsze mówimy, to wybaczając komuś, wybaczamy też sobie. Więc wychodzimy z tego założenia, że najpierw wybaczamy komuś, jeżeli nadal potrzebujemy tego wybaczenia, samowybaczania, jak najbardziej tak. Natomiast wybaczenie ogólnie jako drugiej osobie jest czymś, czym się zajmujemy na sesjach.
Fajne, fajne to wybaczanie, ale powiedz mi, bo to nie jest takie proste, żebym ja poczuła, że ja chcę komuś albo sobie wybaczyć. To musi do mnie coś przyjść, coś się wydarzyć w moim życiu, bo jeżeli ja nie poczuję tego, to tak naprawdę to mi się nie uda, prawda?
To nie do końca jest tak, że mamy taką myśl, która za nami chodzi codziennie. Znaczy to zdarza się, że chcemy komuś faktycznie wybaczyć. Natomiast to jest coś innego. To jest takie bardziej uczucie, że wraca do nas coś, czego nie chcemy. I zaczynamy się zastanawiać, dlaczego kolejny raz jestem w takim i takim związku? Dlaczego ciągle rezygnuję z pracy? Przecież chciałam tam pracować. O co chodzi? Dlaczego się zgubiłam? Dlaczego chciałam to robić, a już nie chcę? Więc to są takie pytania, które sobie stawiamy. I radykalne wybaczanie jest też elementem, który odpowiada nam na to, bo my tak naprawdę jesteśmy zagubieni. W pewnym momencie chcemy coś wyjaśnić sobie i nie wiemy, jak to zrobić. Więc radykalne wybaczanie nie jest tylko takim stricte wybaczaniem, że przychodzimy, ja muszę komuś wybaczyć, nie wiem, jak to zrobić, pomocy, tylko to jest takie zapytanie siebie, coś, co nie działa i co ja mam zrobić, w którą stronę mam iść. I gdzieś po drodze faktycznie wracamy do tego, co było i zastanawiamy się, dlaczego on tak mi zrobił, dlaczego ona tak pokierowała naszą relacją I tutaj wchodzi ten element wybaczania, bo tak naprawdę my tym osobom chcemy wybaczyć, żeby pójść dalej. My mamy taką potrzebę, żeby wybaczyć komuś, osobie, która nam coś zrobiła, co siedzi w nas przez jakiś czas. I to chyba właśnie o to chodzi, bo nasze życie polega na relacjach z innymi. Żeby tą relację w pewien sposób zakończyć, oczyścić, to mamy taką potrzebę, żeby coś zrobić. Bo no, ta druga osoba być może w naszym życiu już jej nie ma. I ona też nie do końca jakby jest chętna, nie przychodzi do nas i mówi, że coś chce zrobić. Więc my co możemy zrobić? Najprostszą, najłatwiejszą, najprzyjemniejszą dla nas rzeczą jest wybaczanie. I na tym to polega.
To tak brzmi tak lekko, że ja tak poczułam, wybaczę, to ja poczuję ulgę. Tak naprawdę to mnie to odciąży, prawda?
No, generalnie o to chodzi w życiu, bo co możemy my jako ludzie, co możemy zrobić? Możemy zmienić siebie. Zmieniając siebie, zmieniamy nasz świat. Absolutnie w wybaczaniu nie polega wybaczanie, czy radykalne wybaczanie, czy wybaczanie w ogóle na tym, żeby kogoś do czegoś zmusić. Ta osoba w ogóle nam nie jest potrzebna, więc w wybaczaniu radykalnym możemy wybaczyć komuś, kto już nie żyje. Bo też proces polega na tym, że my, wybaczając, możemy iść dalej. Ale mamy wybaczanie i mamy radykalne wybaczanie, więc czym to się różni? Bo ktoś powie, no ale ja już mu wybaczyłem. Mam takie sesje, na których ktoś mówi, nie, nie, ja do tego nie wracam, ja już to mam ułożone, idziemy dalej. Okej, może to być prawdziwe, natomiast musimy też sobie odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób wybaczyliśmy, bo na czym w ogóle polega radykalne wybaczanie? Przede wszystkim mamy takie 5 kroków w radykalnym wybaczaniu. Spotykamy się po to, żeby opowiedzieć historię. Czyli osoba, która przychodzi, opowiada swoją historię, to jest oczywiste, naturalne, tak jak na każdych sesjach. Później odczuwamy uczucia, to jest bardzo istotne, to jest taki element, który czasami jest pomniejszany, pomijany, bo być może właśnie myślimy, że te uczucia zostały odczute, ale nie robimy bypassu duchowego. Odczuwamy te uczucia po to, żeby porzucić dawną interpretację. Co to znaczy porzucenie tej interpretacji? Zaczynamy się zastanawiać, dlaczego osoba nam to zrobiła. Zaczynamy trochę wchodzić jakby w jej umysł, jakie były przesłanki, o co chodziło i to jest takie normalne, naturalne wybaczanie. Radykalne wybaczanie wchodzi z punktem czwartym, który jest kwintesencją tego sposobu, który nas uwalnia w tym wybaczaniu i to jest przyjęcie nowej perspektywy, czyli zaczynamy otwierać się na możliwość, że to, co nam się w życiu przytrafia, nie przytrafia się nam, ale przytrafia się dla nas.
I to jest bardzo istotne, to jest w ogóle, to jest otwarcie się na to, że jest coś więcej. Więc osoby, które przychodzą, zaczynają się otwierać, bo oni też są już otwarte na to, że my nie jesteśmy tylko ciałem. Jeżeli ktoś wierzy, że jest tylko ciałem, to myślę, że no daleko nie dojdzie w tym sposobie wybaczania, czyli otwieramy się na możliwość, że jest coś więcej, otwieramy się na duchowość i zaczynamy inaczej postrzegać ten świat, więc też zmieniamy naszą perspektywę. Tam jest mnóstwo przekonań, które mamy, każdy ma, bez wyjątku. I te przekonania odkrywamy, zmieniamy, pracujemy z tymi przekonaniami, więc tu jest bardzo taki istotny element, czyli mamy ogromną zmianę, zaczynamy inaczej postrzegać siebie, zaczynamy inaczej postrzegać ludzi, zaczynamy inaczej postrzegać świat i to jest bardzo istotne. No i na końcu stosujemy taki proces już zmian, czyli fizycznie, mentalnie, emocjonalnie i duchowo musimy odreagować. Jak możemy odreagować? Możemy medytować, możemy pójść na spacer, możemy zrobić oddech satori, więc jakoś musimy to ugruntować. I to jest nasza praca. Tam jest dużo pracy, ale pracy, która się opłaca. To tak w skrócie.
Tak w skrócie, ale dosyć treściwie. To mnie przyszło coś takiego, że oczyszczanie, bo ja zajmuję się oczyszczaniem według Ajurwedy, czyli oczyszczaniem na 3 poziomach. Czasami moje klientki mają problem, czy najdłużej trwa właśnie wyrzucenie tych takich emocji, które są z nimi od dawna. One są tam gdzieś, z różnych powodów one się mogły tam znaleźć. Zazwyczaj przez zdarzenia, które je spotkały, poprzez osoby właśnie, które spotkały. I przyszło tak do mnie, że to radykalne wybaczenie mogłoby być jednym z takich elementów, czy kroków, czy wsparciem przy oczyszczaniu, czyli przy takim, ja to też tak czuję, wybaczanie, odpuszczanie, oczyszczanie, to takie słowa, które tak mi się pojawiają, jak myślę o tym. Bardzo, bardzo to jest ciekawe, bo dlatego też, że jest to w zgodzie, prawda, że ty dajesz zgodę, że to nie jest przemocowe, nie wyciągasz tam niczego na siłę, tylko sam czujesz, że chcesz, nie? Ty jako terapeutka jesteś tym wsparciem, żeby tak delikatnie poprowadzić tą osobę.
Jak byłam u Ciebie na sesji, na spotkaniu, to powiedziałaś mi bardzo ciekawą rzecz, która tak chodzi za mną i bo możemy wybaczać sobie, możemy wybaczać ludziom, prawda? Ale Ty mi powiedziałaś, wybacz miejscu. Wybacz miejscu, które tak długo Cię trzymało. I nagle tak sobie pomyślałam, wow, <laughs> my mamy mnóstwo wokół siebie rzeczy, nie zdając, które nas trzymają, które nas wstrzymują przed czymś, nie zdając sobie sprawy, bo mówiąc o wybaczaniu, widzimy człowieka. Zazwyczaj, nie? Powiedz coś więcej o tym.
Tak, ale nie, właśnie nie do końca, dlatego że mam spotkania, na których osoby wybaczają instytucjom. Bardzo powszechne, bo mamy taki, czujemy ból, nie związany z konkretną osobą, tylko z sytuacją, nawet sytuacja, miejsce. Możemy wybaczyć wszechświatowi. Możemy wybaczyć miejscu, w którym mieszkaliśmy. Możemy wybaczyć domu rodzinnemu, w którym byliśmy i czujemy, że coś tam było nie tak, nie do końca wiemy. Ale co jest jeszcze takie istotne i myślę, że bardzo znaczące w radykalnym wybaczaniu, to jest to, że w momencie, kiedy siadamy przed trenerem i rozmawiamy, możemy w ogóle zaczynamy od tego, co nas boli dzisiaj. Więc to nie jest tak, że my musimy z tą traumą się przenosić do czasów dzieciństwa. Oczywiście zazwyczaj w dzieciństwie, jak wiemy, gdzieś tam coś się pojawiało, co ma na nas ogromny wpływ. Natomiast możemy załatwić to, co jest tu i teraz i załatwiając to, załatwimy też przeszłość. I to jest wspaniałe, bo nie każdy chce wracać, bo to jest bardzo bolesne. Możemy zrobić sytuację podobną, bo zazwyczaj nam się to powtarza i to jest też w radykalnym jakby utwierdzone i zdajemy sobie z tego sprawę, jak robimy linię życia, że tyle razy to samo, tyle razy jestem w takim właśnie związku. O co chodzi, skąd to się wzięło? I to jest właśnie takie nasze zrozumienie i jakby otwarcie się na to, że coś nam się przytrafia po raz kolejny ze względu na to, że właśnie coś nam to pokazuje. Mamy też lustro, pracujemy z tymi przekonaniami, które mamy, czyli co to znaczy. Widząc osobę, która naciska nam ten guzik, mamy takich, każdy ma te swoje guziki i od razu wiemy, że coś jest nie tak. Tak naprawdę ta osoba bardzo często odzwierciedla nam to, czego w sobie nienawidzimy. I to, co tłumimy w sobie.
I my dokopujemy się do tego i to jest bardzo olśniewające i to jest też tak uwalniające dla nas, że ta osoba, która nas wkurzała przez lata, w pewnym sensie ma jakieś cechy, które my posiadamy, co na początku jest nie do przyjęcia, natomiast w momencie, kiedy się na to otwieramy i zdajemy sobie z tego sprawę, to mówimy hola hola, ale faktycznie być może ona już tak nie będzie mnie denerwować. I teraz uwaga, co się dzieje w naszym życiu?
Mhm.
Przeważnie te osoby w pewnym sensie, jeżeli jeszcze gdzieś są, bo czasami już ich nie ma, to one przestają nas tak denerwować. Bo to jest zwyczajna zmiana perspektywy, zmiana przekonania, zmiana postrzegania naszego świata.
Mhm.
Zmieniamy siebie, my też inaczej patrzymy. I to jest właśnie praca. Mamy narzędzia w radykalnym wybaczaniu, które są fantastyczne. To jest w ogóle mistrzostwo świata, co Colin wymyślił, dlatego, bo on dał nam, ludziom, narzędzia, z którymi my możemy iść dalej przez życie. Czyli kończymy nasze spotkania, kończymy nasze sesje, ale narzędzia mamy w dłoni. Mamy 4 kroki, 13 kroków, 7 kroków. To są kroki, z którymi możemy sobie pracować sami, jeżeli jest to dla nas wystarczające.
Mhm.
Mamy arkusz radykalnego wybaczania. Ten arkusz też istnieje na stronie, jeżeli ktoś by był zainteresowany, Instytut Metody Tippinga. Można sobie taki arkusz wydrukować, można przejść przez arkusz i zobaczyć w ogóle, o co tam chodzi. Zazwyczaj z trenerem jest lepiej ze względu na to, że my wyciągamy to wszystko i rozmawiamy na ten temat, natomiast nie mówimy nie, nie zamykamy się na to, bo kwintesencją w ogóle robienia narzędzi jest to, że my się otwieramy na pewną możliwość, nie musimy w to wierzyć, tylko się otwieramy i dajemy czasem wszechświatowi zrobić tą robotę.
Łatwiej. <clears throat>
Dajemy święty spokój, idziemy dalej i zobaczymy, co przyniesie.
Mhm.
Jeżeli to jest dla nas wystarczające, to absolutnie na tak. Robić, robić, robić. Ile arkuszy? Tyle, ile wlezie. Mamy 10 osób, mamy 15, coś nam się nie podoba, coś nas wkurzyło. Robić, robić, pracować z tym, bo to też tak jest, że bierzemy długopis do ręki, piszemy, myślimy, dajemy sobie czas. To też jest bardzo ważne. W ogóle całe oczyszczanie czy oczyszczanie siebie to jest chwila, w której my się zatrzymujemy i mówimy sobie, dobra, muszę teraz zająć się sobą.
Mhm.
I słusznie, bo ja jestem tym wszystkim, co widzę. Więc absolutnie tak. Oczyszczamy od wewnątrz, robimy porządki wiosenne, tak, zdecydowanie, powybaczajmy trochę.
Mhm.
Będziemy czuli się na wyższych, będziemy mieli wyższą energię, wyższe wibracje. A wiadomo, że im wyższe wibracje, przyciągamy lepsze rzeczy. I to też o to w tym chodzi, żeby dać sobie szansę.
Zdecydowanie, jak wchodzimy na ścieżkę rozwoju osobistego, jak chcemy naprawić, czy właśnie posprzątać, może to jest dobre słowo, posprzątać sobie i wokół siebie, to wybaczanie jest jedną z takich ważniejszych chyba kwestii. Ja to się tylko tak zastanawiam, czy my zawsze mamy co wybaczyć sobie, czy to jest, czy my tutaj siebie powinniśmy jak zwykle postawić na pierwszym miejscu, najpierw ja sobie sama wybaczę?
Nie, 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 absolutnie nie. Radykalne nie jest takie radykalne, nie jest takie wredne.
<laughs>
Mamy najpierw zająć się naszym światem, który widzimy, bo naszym światem jesteśmy my, a dopiero na końcu, jeśli już posprzątaliśmy w naszym świecie, to jeżeli mamy taką ochotę, możemy zastosować samowybaczanie. Radykalne samowybaczanie istnieje. Jest do tego nawet książka, możemy ją sobie kupić. Radykalne wybaczanie też jest książka, więc zachęcam do lektury. Natomiast myślę, że pracując z wybaczaniem, wybaczaniem innym osobom, wybaczaniem miejscom, wybaczaniem sytuacjom, my wybaczamy sobie. W arkuszu, w którym pracujemy, robimy magię, w której tak naprawdę okazuje się, że my cały czas gdzieś tam wybaczamy sobie. I w pewnym momencie, myślę, bardzo dużo osób po wybaczaniu czuje taką ulgę i nie ma takiej potrzeby, żeby to jeszcze raz do tego wracać i teraz powiedzieć, no dobra, ale ja teraz chyba muszę sobie trochę powybaczać. Nie, bo ja już sobie wybaczyłam, wybaczyłam sobie, że zrobiłam to i to i wybaczając komuś, wybaczyłam też sobie. Więc myślę, że można, ale nie jest to koniecznie i nie zaczynamy od siebie, bo my też lubimy siebie tak trochę dobić. Moja wina, muszę sobie wybaczyć, jestem najgorszym człowiekiem. Absolutnie nie. Wszyscy jesteśmy ludźmi, jesteśmy tutaj na tym świecie po co? Żeby przeżywać, żeby czuć ten świat, żeby mieć różne doznania. I to jest jakby nasza praca, więc wybaczając innym też znajdziemy tam siebie. Nie ma tak, że nas tam nie ma.
Czyli naprawdę magia, bo <laughs> to, co ze mnie płynie, tak? To, co jest we mnie, to, co mnie boli, co mnie uwiera. Zaczynam, wyrzucam, odpuszczam, zmieniam perspektywę, bo tak naprawdę to o to chodzi, dlaczego te sytuacje mnie spotykają. Ja też jeszcze tak mówię o tym, że każda sytuacja, każde zdarzenie, każda osoba, która do nas przychodzi, nawet jeżeli nie jest miła i sympatyczna w naszym rozumieniu, to ona i tak przynosi nam taki prezent od wszechświata, że Ona przynosi trudność jakąś, ale po to, żebyśmy my zobaczyli, czego jeszcze nam potrzeba, żeby żyło nam się łatwiej, żeby żyło nam się przyjemniej. I tutaj tak czuję, że to radykalne wybaczanie, jeśli przejdziemy, bo tak naprawdę można je stosować, tak jak powiedziałaś, Aniu, na co dzień, czyli to może być takie nasze narzędzie codziennej pracy. Coś się...
Tak, 4 kroki, to jest jedno z narzędzi, to jest takie szybkie, możemy sobie w korkach, jak stoimy, możemy już to w głowie robić. Jak już się nauczymy, jak to stosować, to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, bo nie wracamy już do przeszłości, nie wracamy do bycia ofiarą, bo tak jak mówi moja mentorka, bycie ofiarą to jest bardzo komfortowe miejsce i bardzo bezpieczne miejsce i jest nam trudno z niego się wyrwać. Natomiast jak już raz się wyrwiemy, to stosując te narzędzia, przypominamy sobie, ale moment, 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 nie, ja już tak nie będę myśleć, bo przecież już to przerobię, nie mogę, nie mieszczę się tam, w tym miejscu. Wyszłam, nie wracam. Ale narzędzia, które mamy, pozwalają nam jeszcze raz i jeszcze raz przypomnieć sobie, co my tu robimy, dlaczego tak się poczułam, poczuć te uczucia, przyjąć to, co podświadomość nam dała do zrozumienia i wybrać spokój. Bo tak naprawdę chcemy poczuć ulgę, chcemy poczuć spokój, chcemy wiedzieć dlaczego. A dlaczego ja tak pomyślę? A dlaczego ktoś mi to... A dlaczego? I wtedy uspokajając umysł, przechodząc przez nasze kroki, dochodzimy do wniosku, aha, no tak. I ten spokój powoduje, że zmieniamy całe nasze otoczenie, inaczej na to patrzymy. Nie jesteśmy tak poddenerwowani, nie szukamy na zewnątrz tej akceptacji, tych poklasków, bo wystarczająco mamy w środku. Czyli oczyszczając tego złego, jesteśmy otwarci na to dobre, na tą dobrą, pozytywną energię, która w nas może być latami, jeśli sobie tylko damy na to szansę.
To takie też taki sposób, to też taki sposób przyszło teraz do mnie na pokochanie siebie, bo tam dużo miłości się takiej i akceptacji do siebie, prawda, otwiera, bo tak naprawdę poprzez tę taką zawziętość czy pielęgnowanie pewnych rzeczy, my odsuwamy się od siebie i odsuwamy się od tej akceptacji siebie, od tej miłości, a tutaj jakby idziemy w tym kierunku.
Oczywiście.
Ja to w ogóle czuję, że to jest takie, jak dasz sobie zgodę, jak pozwolisz, to to jest takie łatwe i proste, nie?
Jak wszystko jest, a praktykując, rozumiesz, że no, faktycznie nie jest źle, ale wracając do tego, co jeszcze daje nam radykalne, ono otwiera nas w przekonaniu, okej, ja zrobiłam coś złego, ty zrobiłeś coś złego, ale my jesteśmy ludźmi.
<laughs>
I dajemy sobie takie przyzwolenie na to, że fakt, tak, przyznaję się, odreagowałam w ten sposób, ale ja jestem człowiekiem, to był mój błąd, to był twój błąd, wybaczamy, idziemy dalej. I kolejny dzień, kolejne miejsce, kolejni ludzie, kolejne relacje i znowu możemy się potknąć, ale jest okej.
Mhm. Mhm.
Podnosimy się, mamy taką potrzebę, robimy narzędzie, idziemy dalej. Jesteśmy tak jak mówię, jesteśmy tutaj po to, żeby przeżywać życie. Jeżeli byłoby tak słodko i przyjemnie, to byśmy z tych nudów w ogóle już nic nie robili.
Tak.
Bo nic już się nie dzieje. No więc to jest tak jak na tej wyspie, ta przysłowiowa, cudowna wyspa, gdzie sobie leżymy, jest super i wszyscy do tego dążymy. Na jak długo? W pewnym momencie gdzieś już zaczyna nam się nudzić, zaczyna coś uwierać, wynajdujemy sobie coś, co nam się nie podoba. Więc tutaj to jest postawienie sprawy jasno. Jest jak jest i tak ma być.
Mhm.
Wszystko jest w absolutnym porządku. I utwierdzenie się w tym przekonaniu powoduje, że czujemy spokój. Myślimy, okej, racjonalnie, ze spokojem zastanawiam się, co ja chcę, czy ja chcę, gdzie chcę, w którą stronę chcę pójść. Ale dajemy sobie tą szansę. Nie podejmujemy decyzji w emocjach. Nie podejmujemy też radykalnych decyzji, będąc w procesie. To jest bardzo istotne. Dajemy sobie czas i spokój. Niech wszechświat czasem zrobi tą robotę. Odpoczywamy, otwieramy się na pozytywne wibracje i idziemy do przodu.
Mhm. Tak, bo jak my zaczynamy coś robić, to wokół nas też się zaczyna coś dziać. To jest tak, że czasami robimy w jednym miejscu, a drugie nam się porządkuje, nie?
Oczywiście.
I to też jest takie ciekawe. Nie muszę już tam grzebać, bo tam mi się samo uporządkowało. Wystarczyło, że pogrzebałam sobie tutaj odrobinę, że tu zrobiłam porządek. I nagle rozglądam się dookoła i już jestem właśnie w tym, to co ty podkreślasz cały czas, w spokoju. Jestem spokojna, bo moje jakby problemy, te problemy takie, które niby miałam, one zniknęły. Tylko dlatego, że ja zaczęłam inaczej na to patrzeć, że ja się zmieniłam, że właściwie nie ja jako ja, tylko moje myślenie. Odrzuciłam to, co nie było moje, to, w czym gdzieś tam błądziłam, nie wiedziałam, jak z tego wyjść. Bardzo, bardzo to jest pocieszające, to nie, to jest złe słowo. Jest to takie uwalniające, że nieważne w jakim momencie życia ja jestem, mogę sobie w łatwy sposób pomóc uporządkować to, jeżeli tylko mam na to ochotę. I z tego, co Ty, Aniu, mówisz, te narzędzia nie są trudne, można korzystać samodzielnie, można korzystać z trenerem. Powiedz mi jeszcze, gdzie siebie można znaleźć, gdyby ktoś chciał skorzystać z trenera radykalnie.
W tej chwili najbardziej na Facebooku Sztuka Rozwoju Osobistego, Anna Rembielińska. Także zapraszam serdecznie na rozmowę. Możemy się poznać. Oczywiście spróbować narzędzi radykalnego wybaczania. Także jak najbardziej tak, serdecznie zapraszam.
Ja bardzo dziękuję za przybliżenie tematu wybaczania i radykalnego wybaczania przede wszystkim, bo to jest trochę inne spojrzenie na wybaczanie. Bardzo dziękuję, że chciałaś przyjść do mnie na rozmowę. Gdyby pojawiły się jakieś pytania, to zachęcam o pozostawienie ich pod tym filmem bądź napisanie wprost do Ani. Ania na pewno odpowie i wyjaśni, a nawet pomoże przejść ten proces, jeżeli ktoś będzie chciał. Także Aniu, bardzo, bardzo Tobie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję, cała przyjemność po mojej stronie. Od rana sobie powybaczamy.
<laughs> Tak, to też jest takie <laughs> ciekawy rytuał poranny.
Idziemy.
Wybaczam.
Wybaczam i dziękuję. Można połączyć te dwa, wdzięczność i wybaczanie, i fruniemy do góry.
Super. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Miłego dnia.